M K S Zagłębie kropka P L. Dla wszystkich kibiców Zagłębia Lubin.
Słuchacie dwudziestego drugiego odcinka podcastu M K S Talk. Tym razem jesteśmy z wami w składzie Filip Trokielewicz oraz Zagłębie Lubin rozpoczęło przygotowania do rundy wiosennej sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no i nie da się ukryć, że Miedziowi muszą się w pewien sposób przedefiniować, bo ich gra na wiosnę nie może wyglądać tak, jak miało to miejsce jesienią.
Jakub Junory.
To skłania nas do refleksji, że być może należy poszukać nowych rozwiązań, chociażby na pozycji numer dziesięć, którą można powiedzieć, że okupuje od dobrych kilku sezonów Filip Starzyński, który prezentował się zdecydowanie poniżej oczekiwań w minionej rundzie, ale nie tylko, bo też poprzednie sezony w jego wykonaniu no nie były najlepsze.
No, kontrakt Filipa kończy się z, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no i nadchodzi czas rozliczeń. Nie tylko rozliczeń z księgową, ale rozliczeń z tego, jak idzie mu na boisku. A w ostatnim czasie nie idzie mu najlepiej, jak całemu Zagłębiu przede wszystkim.
Wiemy, że podchody pod niego zaczął robić Widzew Łódź i już latem mówiło się o tym, że łodzianie przedstawili ofertę dla Filipa Starzyńskiego, natomiast ta oferta nie była satysfakcjonująca, jeśli chodzi o budżet Zagłębia Lubin, bo była ona zdecydowanie za niska. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, chociaż Widzew też w ostatnim czasie zaczął czynić starania o Daniego Ramireza, którego znamy z występów w L K S-ie Łódź czy Lechu Poznań i tak naprawdę na ten moment nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Doniesienia medialne są jakie są.
No, nie, nie wiem, czy to było sezon temu, ale z Zagłębiem też był Dani łączony właśnie jako zastępstwo Filipa Starzyńskiego, więc może w Widzewie doszli do tego samego zdania.
To wszystko też sprawia, że właśnie zaczynamy zadawać sobie pytanie odnośnie tego, czy Zagłębie Lubin nie powinno poszukać nowej dziesiątki, nowego rozgrywającego, bo też, no nie oszukujmy się, że styl gry, jaki prezentuje Filip Starzyński, jest trochę taki archaiczny.
No na pewno odeszło się od grania na dziesiątki, szczególnie na takie dziesiątki. Odeszło się na granie jedną dziesiątką. Zazwyczaj teraz są to dwie dziesiątki, trójka obrońców, taki...
Dwie ósemki.
Są, czasami są dwie dziesiątki i jeden napastnik, wiesz, masz dwie ósemka, szóstka, dwie dziesiątki, napastnik.
No dobra, to wyobrażasz sobie Zagłębie Lubin grające na dwie dziesiątki.
No Piotrek Stokowiec tak próbował, no ale jak wyszło, to <laughs> wiemy wszyscy.
To jeżeli popatrzymy na obecną kadrę Zagłębia Lubin, ciężko tak naprawdę poszukiwać też w niej.
To, to, to muszą być skrzydłowi, bo Filip Starzyński nie zagra ci na dwie dziesiątki, bo jest, no nie jest dynamicznym zawodnikiem.
No tak, no to wówczas, biorąc pod uwagę to, na, na, na razie załóżmy, że Zagłębie Lubin nie przeprowadzi żadnych transferów na tę pozycję. Mamy Saszę Żywca, mamy Damiana Bohara. Sasza Żywiec w przeszłości miał epizody, w których występował jako rozgrywający, natomiast no, to jest piłkarz, który jest po kontuzji i jest cieniem samego siebie i w tym momencie jedyną nadzieją, wydaje mi się, na to, że on się odbuduje, jest to, że w przeszłości z powodzeniem współpracował już z Waldemarem Fornalikiem. Damian Bohar to jest piłkarz, który, okej, pamiętamy go z jego pierwszego epizodu w Zagłębiu Lubin, z jego pierwszej przygody, kiedy był niewątpliwie gwiazdą ligi, natomiast to był skrzydłowy, który schodził do środka i raczej pełnił rolę takiej fałszywej dziewiątki, aniżeli rozgrywającego. Tomek Pieńko. Ja od niego oczekuję dużo, natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o jego rozwój, to nie jest on jeszcze na tym etapie, że będzie w stanie wziąć odpowiedzialność za fazę kreacji w Zagłębiu Lubin na swoje barki.
No nikt nie zdefiniował jeszcze, na jakiej pozycji powinien w ogóle grać Tomek Pieńko. Wydaje mi się, że trzeba było Tomka Pieńkę zapytać, na jakiej pozycji czuje się najlepiej, bo każdy tre- trenerzy mieli różne pomysły na jego grę.
A to jest ciekawe też, co powiedziałeś, bo miałem okazję w minionym tygodniu rozmawiać z Waldemarem Fornalikiem i on mi powiedział, że odbył już e, rozmowy z ponad e, połową e, drużyny i że dla niego ważne będzie, gdzie piłkarze czują się dobrze, że on będzie o tym z nim e, rozmawiał. A tu akurat e, wtedy poruszaliśmy kwestię Kacpra Chodyny, że Piotr Stokowiec zmienił mu pozycję z prawego obrońcy, choć wiadomo, że on w przeszłości, jeśli chodzi o drużyny juniorskie, występował raczej na skrzydle. Piotr Stokowiec zmienił mu pozycję i chyba wszyscy są zgodni, że raczej nie wyszło mu to na dobre. Tutaj też, jeżeli Waldemar Fornalik porozmawia z Tomkiem Pieńką, choć też to jest piłkarz, który w dalszym ciągu się rozwija dosyć mocno, bo jest też na takim etapie swojej kariery, kiedy dopiero stawia swoje pierwsze kroki w seniorskiej piłce. Ja się zastanawiam też co do jego osoby. Ty go widzisz jako skrzydłowego, czy raczej jako dziesiątkę, czy raczej jako ósemkę, bo, bo ciężko to zdefiniować. On w ogóle w drużynach młodzieżowych grał też w ataku.
No właśnie, ja chciałem powiedzieć, że widziałbym go jako dziesiątkę, tylko niepotrzebnie ludzie zawsze mają w głowie, że dziesiątka jest od rozgrywania. W Zagłębiu i tak już mamy takich zawodników jak Poletanowicz, jak Makowski, którzy w jakiś sposób wyprowadzają lepiej lub gorzej piłkę.
Kuba, Kuba, ale popatrzmy na to w ten sposób, w jaki, jak oni wyprowadzali tą futbolówkę w minionej rundzie, bo
No ale i tak nie chcesz, żeby dziesiątka ci wracała tak głęboko, więc w takim razie tam też trzeba kogoś zmienić, bo nie możesz pozwolić na to, żeby Tomek Pieńko jako dziesiątka cofał się aż tak daleko, żeby to on rozgrywał.
dobrze, ale w takim razie zgodzimy się, że tutaj potrzebny jest transfer.
Tak, ale bardziej niż szóstki to nawet ósemki, bo oprócz Łakomego nie masz ósemki, a Łakome czasami gra bardziej jak szóstka niż jak ósemka.
Dochodzimy do kwestii całego środka pola w Zagłębiu Lubin, dlatego że moim zdaniem jedną z większych bolączek tego zespołu, jeśli chodzi o jesień, było to, że ci piłkarze są mało dynamiczni, mało kompaktowi i jest problem z przechodzeniem z fazy obrony do ataku i, i odwrotnie.
Zawsze jest problem w Zagłębiu, nie wiem z czego to wynika, że robią się straszne dziury w środku pola. To strasznie źle wygląda. Gra, grając na trzech Trzech środkowych pomocników i masz takie dziury, że przeciwnicy sobie kontrują jak chcą. Nie wiem, nie wiem jak to się dzieje.
Tak, i to jest o tyle uderzające, że chociażby taki Tomasz Makowski uchodzi trochę za przeciniaka, takiego piłkarza, który będzie właśnie psuł trochę szyki ofensywie rywali, natomiast to wygląda źle. Też taka e, sprawa, która mi się tutaj nasunęła, która przychodzi mi do głowy, mianowicie w dzisiejszym futbolu nie ma już miejsca na takich klasycznych rozgrywających, jakim jest chociażby Filip Starzyński. To znaczy raczej przechodzi się do gry na szóstkę i dwie ósemki na przykład.
No nie ma miejsca na zawodnika, który większość meczu... Wiadomo, że Filip nie, już, nie, już biega o wiele więcej, ale nie ma miejsca na takiego zawodnika, który, no tak, ale bardziej, bardziej mi chodzi o takiego statycznego, tak jak masz na przykład enganche, to się, się mówi w Argentynie, czyli takiego zawodnika, który dostanie piłkę, obróci się, jakiś piękny pasik.
To jest trochę mit z tym bieganiem, bo
Teraz po pierwsze Ekstraklasa nie jest taką ligą, w której tak można grać. Od razu masz sanki, jak takie rzeczy robisz.
dlatego tutaj należy zastanowić się, jaki środek pola jest potrzebny w Zagłębiu Lubin, bo ta walka o utrzymanie na wiosnę będzie na pewno trudna, tym bardziej, że tak naprawdę jeżeli popatrzymy na tabelę w naszej lidze, to ona jest bardzo spłaszczona. Tych zespołów, które będą walczyły o spadek, jak mawiał Franciszek Smuda w przeszłości, grono jest naprawdę spore.
No to będzie wyścig o bycie najgorszym, czyli to, z czego Ekstraklasa jest naj, najbardziej znana. A co do, co do środka pola, wydaje mi się, że też trzeba się zastanowić nad tym, jaką formacją będzie grał Waldemar Fornalik, bo tak jak można zauważyć, że w najlepszych czasach Piasta grał cztery dwa, cztery cztery dwa, cztery cztery jeden jeden, tylko to nie była dziesiątka, to był bardziej pod, właśnie podwieszony napastnik.
Tam Jorge Felix przede wszystkim.
Tak, właśnie taki podwieszony napastnik, trochę taki wolny, pod, wolny elektron, czego nie można się raczej spodziewać po Filipie Starzyńskim. W tym sezonie grali albo na trójkę obrońców, albo takie klasyczne cztery dwa trzy jeden, ale dobrze wiemy, jak im to wychodziło i pokazuje to miejsce w tabeli, no szału nie ma.
Tak e, zmierzając już powoli do brzegu, dochodząc do konkluzji, zastanawiam się, czy Zagłębie Lubin stać na to w tym momencie, jeśli popatrzymy na kadrę, jaką będzie dysponował Waldemar Fornalik, bo wiemy, że te transfery będą, natomiast nie będzie ich jakoś nazbyt dużo, raczej będą to dwa, trzy ruchy, które mają być sensowne, choć wiemy, jak to wyglądało, e, jak popatrzymy na e, letnie okienko transferowe, lepiej, żeby tych co po niektórych ruchów nie było wcale, niż żeby były takie, jak miało to miejsce właśnie latem. Czy Zagłębie Lubin twoim zdaniem, Kuba, może już rezygnować powoli z Filipa Starzyńskiego, przedefiniowywać się niejako?
Moim zdaniem tak, bo Filip Starzyński jest po prostu, pamiętamy go jako lidera tego zespołu, jako, tylko że on tym liderem...
Żyjemy sentymentami trochę.
No żyjemy tym sezonem dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście, czyli tym Filipem wypożyczonym, tym po tym wykupieniu, wszyscy byli tacy szczęśliwi, że go w końcu wykupili. To były dobre czasy dla Zagłębia, tylko no to już jest, było dawno temu, sześć lat temu. Każdym rokiem z Zagłębiem się dzieje coraz, coraz gorzej. Coraz gorzej wyglądają te mecze, coraz gorzej wyglądają trybuny, coraz gorzej wygląda ten skład.
A niby transfery są. No, wydaje mi się, że trzeba popatrzeć trochę inaczej na to, na tą pozycję dziesiątki i przede wszystkim trzeba poszukać takiego prawdziwego lidera, nie lidera na liście płac, nie jakby lidera w szatni. Przede wszystkim brakuje lidera w szatni.
Zagłębie Lubin potrzebuje nowych liderów, potrzebuje nowego lidera na pozycji numer dziesięć, chyba że odżyje Filip Starzyński. To był dwudziesty drugi odcinek podcastu M K S Talk, w którym udział wzięli oraz Filip Trokielewicz.
Jakub Junory.
Słyszymy się ponownie niebawem. Cześć.
Na razie.
M K S Zagłębie kropka P L. To my, wierni kibice Zagłębia.